Dzień dobry, witam. Tutaj kolejny dzień z Kompanią Braci. Maciej na nadawaniu. Wybraliśmy się dzisiaj na pole. Jestem tutaj na polu, gdzie wcześniej rozmawiałem z rolnikiem i dostałem zgodę. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj już trochę chodzimy. No i po pół godzinie jakiś sygnał się pokazał. Wyszła krągłość. Nie wiem, czy zobaczycie, co to jest. W każdym razie są tam jakieś napisy BRICS. Nie wiem, czy znowu trafiłem boratynkę. Będę musiał się dokładnie potem w domu przyjrzeć. A tak tutaj ta okolica dookoła wygląda. Miało być niby 14 stopni i miało być słonecznie. Lecą gęsi. No ale niebo spowite jest chmurami. Przyjemnie się chodzi, no ale za ciepło nie jest. No nic, dobra, do następnego.
Witam, Kompania Braci. <clears throat> Kolejne wyjście. Bracho gdzieś tam hasa po polu. Ja się oderwałem. 20 minut pochodziłem. Praktycznie w ogóle sygnałów, a jak się trafiał, to nie warty uwagi. I przyszedłem tutaj. Bardzo urokliwe miejsce. Wiosnę słychać. Ptaszki ćwierkają. Jakby wiedziały, że dzisiaj pierwszy dzień wiosny. No nic, pochodzimy z nadzieją, że coś się znajdzie fajnego. To do pierwszego sygnału.
Witam, <clears throat> tu znowu Maciej. Kręcimy się tak tutaj dookoła po okolicznych polach. Tam przed nami, gdzie ta ambonka, po lewej stronie są ule. Przeszedłem jakieś 200 metrów, 300 może od skraju lasu. No i pokazał się sygnalik. Dycha, PRL-ek. Tak to tutaj wygląda w tej ziemi.
Ale daty, no daty niestety nie widzę. No dobra, to kopiemy dalej. Witam, tutaj Maciej. Powiem wam, chodzę po tym polu i chodzę, już będzie chyba dobre pół godziny. Kupę drutów wyciągnąłem. Mówię, teraz pójdę, dojdę sobie do linii lasu, usiądę sobie, coś zjem. A tutaj mi wyszedł taki fancior z głowa smoka, ma skrzydła. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. Chyba nastał jakiś figurkowy czas dla mnie. Tak to wygląda od tyłu. No już myślałem, że pole mnie zawiedzie, ale jak takie znajdki są, no to pewno będzie też coś lepszego. No dobra, do następnego. Witam, tu znowu Maciej. Dwa kroki dalej od smoka, kolejna część, zapewne część właśnie tego smoka. Nie wiem, czy to są jakieś zdobione skrzydła. W każdym razie tak to wygląda. Człowiek się najadł, nowy duch w narodzie. To do następnego.
Jesteśmy z jakieś 2 godziny w terenie. <clears throat> Ogólnie ja nic nie miałem do tego momentu, w zasadzie do przed chwili. Wyciągnąłem monetę jakiegoś destrukta i postanowiłem włączać teraz kamerę. No, teraz mam śrubkę. Oprócz tego, że jest fajnie i z godzinę sobie poleżałem w lesie i posłuchałem ptaszków, to generalnie nic nie mamy. Do następnego.
Witam, tutaj Maciej. Robię trzeci rządek w tej części pola, co znalazłem smoka. No i w tym samym jakimś obrębie, jakimś promieniu następna część rzeźbiona, ale zupełnie nie wiadomo, gdzie by to miało pasować. No nic, idziemy dalej kopać dziury. Do następnego. Tu Maciej. Patrzcie, jak na łopacie dałem sztycha i jak się zawiesiło.
ZK PRL 1870, 1979. No 1800 chciałbym takie sreberko. Gdzieś to w podświadomości chyba siedzi, bo daty mi się mylą. No dobra, do następnego.
Ogólnie to ja się pomyliłem, bo my jesteśmy 3 godziny, a nie 2. Już. A ja zawsze jestem trochę niecierpliwy, ja chodzę po polu i przez tyle czasu nic nie znajduję. Wychodzę z założenia, że pole jest pustynią. Może to jest błąd. Sprawdźmy teraz sygnał. Będzie można jakąś teorię ukuć. Aha. Coś tu gdzieś jest, ale... Japiszon wielki powstał. I co dalej? Jest tulejka nacięta dziwnie. Dobra, do następnego. Jest kolejny sygnał 61, 65. Ogólnie to mi się <clears throat> nie chce gadać, najchętniej to bym rozbił hamak w lesie i chyba poszedł spać. Tak jakoś pogoda dzisiaj na mnie działa. No. I nie tylko pogoda, fanty też.
Witam, tu Maciej. Podsumowania na polu nie robiliśmy. Chcieliśmy jeszcze zmienić miejsce, ale jeździliśmy, jeździliśmy dookoła. Nie mogliśmy żadnego miejsca znaleźć i stwierdziliśmy z Marcinem, że najlepiej jest pojechać do domu i to będziemy na siłę czegoś szukać, wyjeżdżać paliwo, nie było gdzie się zatrzymać i spokojnie sobie pochodzić. No to jest to, co ja znalazłem. Nie wiem, co tam, czy Marcin w ogóle będzie coś montował, bo dzisiaj był kiepski dzień na fanciory. No dobra. Jak się podobało, to zostawiajcie łapki.
Zapraszam do oglądania naszych filmów. Fajnie, jak będziecie wciskać guziczek subskrypcji, łapki do góry, łapki w dół, co tam sobie wymyślicie. No dobra. Do widzenia, do następnego filmu.